Może dzisiaj nie ma koników. Dzisiaj są moje buty, które uwielbiam. W końcu je ubrałam. W końcu zrobiło się tak chłodniej, że mogę je ubrać. Są to opinacze wojskowe. I tak, byłam sobie na poczcie, wysłałam paczkę. I tam takie, jak to typowe, takie, a może pani chce to, może chcesz to, może tamto, a może jakieś przybory szkolne. Ja takie, do szkoły już nie chodzę, więc nie potrzebuję. Naprawdę? To oni takie, naprawdę? Wyglądasz na 13-14 lat. A ile masz, jeżeli można zapytać? A takie 21. I takie, ile? <laughs> Taka klasyka. Dość wyglądam młodo. I tym bardziej jak się uliżę w kucyk i tym podobne, to jeszcze bardziej młodziej wyglądam. A w kucyk jest najwygodniejszy, przynajmniej przy tych wiatrach w Gdańsku jest mi wygodniej. Co tak jedziesz 5 na godzinę, no? A idę teraz po karmę dla chomika. No. Bo próbowałam kupić przez internet. Nie, może nie z jakiejś strony i tak dalej, wolę kupić, nie wiem, do połowy pustą, w sensie wiecie, o co chodzi, od innej osoby, tak jak się, nie wiem, kupuje używane, coś tam w połowie używane. Musisz latać? Nie wiem, czy wam pokazywałam, gdzie ten samolot. Nie da się. Ale czasami samoloty właśnie tak jak ten, którego zgubiłam na niebie, lata mi bardzo blisko. I strasznie słychać samoloty. Gdzieś ponoć w Piotrków Trybunalskich, koło Gdańska, rozbił się samolot. Ale dobrze, nie pasażerski. Tylko jakiś prywatny. Tyle spokoju. A tak poza tym to co mam ten? Co ja miałam mówić w ogóle? A, już wiem, o karmie dla chomika. Takie dałam ogłoszenie, że może ktoś ma nas odsprzedaż karmę dla chomika. Bo tak szczerze mi się nie chce iść do zoologicznego. Po drodze mam jakieś zoologiczne, ale one są tadetne zoologiczne, w sensie takie małe zoologiczne i tam są najgorsze karmy, jakie mogą być. I za duży ruch tu jest. Ale chciałam właśnie kupić tą karmę z internetu, że tak powiem, od kogoś, żeby ktoś tam... A, i tą karmę, którą ja miałam, to ją oddałam już. Tamtą karmę mój chomik nie będzie jadł. No i tak już napisałam, że nie chcę iść do zoologicznego, bo tam muszę iść 2 godziny. Właśnie idę. I osoby takie, no jak ty możesz być taką właścicielką chomika, że tobie się nie chce iść? Mogę iść, szczerze mówiąc, tylko mi się nie chce. 2 godziny w jedną stronę, żeby iść do zoologicznego.
A po drodze jeszcze mijam paręnaście innych zoologicznych. Paręnaście innych zoologicznych. Musisz mi tu jeździć. Jeszcze lepiej. Paręnaście innych zoologicznych jeszcze mijam po drodze, ale to są takie zoologiczne malutkie i jeszcze są najgorsze, najgorsze karmy, te najtańsze takie z Vitapolu i tym podobne, więc nie. <laughs> Tam więcej chrupek jest, tak podobne jak karmę oddałam, niż ziaren. A mój chomik musi mieć ziarna. Więc idę. W tym tandetnym zoologicznym to ja tylko siano kupuję i ten, i odpylony to, co on się śpi w tym, trociny, o. Tylko te dwie rzeczy tam kupuję, bo są warte tego. A tak to muszę iść aż tak daleko, żeby kupić, kurwa, kurna karmę. <laughs> Jak zawsze się... <gasps> A nie, to Volvo. Już myślałam, że Łada. Nie, mam świra na punkcie starych aut. Myślałam, że to ta jedzie. Samara. Łada. Dobra, a ja idę dalej. <laughs> Pogadałam, można iść.